Witam wszystkich bardzo serdecznie, oczywiście z tej strony kanał Porady Ogrodowe Flowers. Witam wszystkich bardzo serdecznie, drogi widzowie, wszyscy drodzy Państwo, jeszcze raz mniej więcej wszystkich witam. Oczywiście dzisiaj dosyć ciepło, mniej więcej temperatura bodajże niby była, e, obecnie jest chyba jakoś dwadzieścia, może dwadzieścia, od dwudziestu do dwudziestu trzech stopni, ale no cóż, wiaterek jakiś tam w miarę jest, także nie jest ani za ciepło, ani za zimno, tak można by było powiedzieć, także raz temperatura rośnie, raz temperatura spada i tak dalej, i tak dalej, także tego się mniej więcej trzymajmy. Jeżeli chodzi o taki na początek wstęp, to chciałem powiedzieć, że dostałem oczywiście komentarz na grupie, że jakaś pani stwierdziła, że niemożliwe, żeby elektrolity czy witamina C w tych tabletkach do rozpuszczenia niby leczyła rośliny. No to teraz pani to udowodnię, tak? Teraz to pani udowodnię i też panią oczywiście skomentuję, droga pani, bo pani twierdzi, że elektrolity i witamina C nie leczą roślin, tak? No teraz pani zobaczy. Te liście, te końcówki, te końcówki, nie? One byli w gorszym stanie. I teraz proszę zobaczyć, w jakim on teraz są stanie. Dzięki podlaniu elektrolitom. Ten pęd był gdzieś tak, powiedzmy, że yy, tutaj w tym miejscu był brązowy i żółty. A teraz zobaczcie, jaki jest. Zielony. Kolejne pędy. No zobaczcie, zielone. Teraz jeszcze też jest taka ciekawostka też, drodzy Państwo, drodzy widzowie, że zobaczcie, tu puszczają też nowe liście. Tu jest nowy liść, tu jest nowy liść i tu jest nowy liść. I też ta sama zasada, ta sama zasada, że elektrolity czy witamina C rzeczywiście mogą leczyć rośliny tak samo jak i ludzi. Także to pomaga przy wzroście yy, yy, tych, jak to się mówi, roślin, przy wzroście korzeni, przy wyleczeniu rośliny między grzybem a pleśnią. Oczywiście to leczy, tak? Oczywiście to leczy, bo to jest oczywiście naukowo udowodnione i tak samo liście jak najbardziej może wyleczyć. Nie ma żadnego znaczenia. Także pani komentarz tu oczywiście jest zbędny, wręcz zbędny, dlatego radził pani, radziłbym pani się zająć lepiej swoimi dziećmi, swoim mężem lub czymś, co pani robi, a nie się zajmować kwiatami, bo pani się na tym po prostu w ogóle nie zna. W ogóle się pani na tym w ogóle nie zna. A ja tu pani pokazuję. I normalnie. I to samo jest tak samo jak, wiecie, z tamtym storczykiem. No oczywiście po podlaniu, po około tygodnia, dwóch, tymi elektrolitami, czy tam yy, witaminą C, Po prostu roślina oszalała, bo się rozmnożyła na, na dwie części, tak? Jedna oczywiście rozmnożyła roślinę, yy, która ta roślina młoda, z młodymi korzeniami, musiałem ją rozdzielić, potem musiałem ją przesadzić, no i niespodzianka, roślina kwitnie, tak? Nie wiem, czy to jest tak dobrze widać, ja to może pokażę przy, przy przybliżeniu. Momencik. O, zobaczcie. Tam jest pęd kwiatowy. Widzicie tam u góry. To jest storczyk, tak jak ta kobieta twierdziła, Cambria, ale to jest kaskada sto, sto, storczyk bardziej, nie? Bo to jest oczywiście kaskada. Zobaczcie, tu jest, tu macie, o widzicie? Tam jest pąk kwiatowy. Tak to się mniej więcej wygląda, jeżeli chodzi o storczyk, czy Cambria, czy też kaskadowy. Ale to jest bardziej, jak to się mówi, kaskadowy. Dlatego, droga pani, radziłbym się zająć swoim życiem, niż lepiej komentować e, moje komentarze, czy niewiarygodności moje współży-, e, współżycia z moimi roślinami, czy też innymi radami moimi, które ja udzielam innym osobom. Lepiej się po prostu nie wtrącać, najlepiej się po prostu zamknąć i iść swoją drogą. Tyle, jeśli chodzi o to. Także chciałem to po prostu, drodzy widzowie, drodzy Państwo, troszeczkę to wyjaśnić, ale mniej więcej, jeśli jeszcze tego nie robicie, to oczywiście zostawcie łapkę w górę, yy, subskrypcję również zapraszam do obserwacji Instagrama i Facebooka, do zostawienia obserwacji yy, na Instagramie i Facebooka. No i oczywiście łapka w górę lub serduszko, no i oczywiście do udostępnienia tego filmu, żeby każdy mógł po prostu zobaczyć, żeby po prostu poszedł na cały świat. Także no cóż, dziś mowa będzie o pielęgnacji tego właśnie cudaka, co podlewam już ponad tydzień, nawet może trochę więcej niż tydzień, osiem dni góra, góra, elektrolitami, czy też na przykład witaminą C w tabletkach do rozpuszczenia, czy też elektrolitami, które ja, oczywiście elektrolity te pomarańczowe, Vitalis kupuję w Aldim. Są jedne z najlepszych elektrolitów, które dają dawkę e, dużą dla tych roślin, takich egzotycznych bardziej. Tak samo jak tutaj macie mniej więcej alokazję Stinger, czy też macie e, też e, Shangri-La Philodendron, alokazja. Zobaczcie, jak alokazja stoi. Już kurde, chyba ta alokazja to jest, ta alokazja Belo to jest chyba jakaś roślina niezniszczalna, bo jak ją podlewam tymi elektrolitami, czy tą witaminą C, to po prostu ani nie żółknie, nic się z nią nie dzieje. No stoi, stoi, tak? Nic się kuźwa z nią nie dzieje, także tu ma pani przykład, alokazja, która już ma kilka, kilka miesięcy, już chyba się zbliża do pół roku bodajże, będzie jak ona po prostu stoi Stoi i tak się ma. Ale mniej więcej jeśli chodzi o pielęgnację ananasa, no oczywiście ananasa przesadziłem w mieszankę, troszeczkę e, Subsal Natural, taka, taka jest ziemia. Opakowanie fioletowe e, w Biedronce, taka ziemia jakby bio, z odrobiną perlitu, zmieszałem to ładnie i po prostu przesadziłem w tą samą doniczkę. Oczywiście nie potrzeba, nie, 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 nie potrzeba nawet zmieniać doniczek, nic, tylko po prostu przesadzić, usunąć starą ziemię. Starą ziemię oczywiście wyrzucamy, dajemy nowe podłoże bio lub ziemia uniwersalna z perlitem, czy też ziemia bio z perlitem i po prostu wsadzić. Nawóz to oczywiście nawóz wieloskładnikowy lub jak najbardziej możemy to do takich właśnie roślin używać właśnie elektrolity lub po prostu witaminę C. Najlepiej będzie, jakbyśmy to podlewali tymi takimi elektrolitami raz na dwa, raz na trzy tygodnie tymi elektrolitami. Najlepiej to podlać takie właśnie egzotyczne rośliny, czy nawet takie jak na przykład Alocasia Stinger, czy Philodendron Shangri-La, czy też Schefflera, Hibiscus variegata, czy też skrzydłokwiat Diamond variegata. Tam jak byście zauważyli, jest też e, cały czas jest ten liść. Jestem bardzo w szoku, że tak długo jest ten e, nowy kwiat zielony i on cały czas tam jest, cały czas tam jest i cały czas tam skrzydłokwiat Diamond Variegata kwitnie z tym zielonym kwiatem skrzydłokwiata Diamond Variegata. Także tak to wygląda, jeśli chodzi o pielęgnację ananasa w doniczce. Także yy, jeśli oczywiście byśmy mieli jakieś niedoskonałości, jakiś kurz czy coś, to oczywiście wystarczy jakaś zwykła, yy, może być z mikrofibry ściereczka i po prostu delikatnie wodą to obmyć po prostu. Lub jeśli mamy jakieś nabłyszczacz, tak na przykład z firmy Biopon, taką ściereczkę taką e, z nabłyszczaczem, to po prostu przetrzeć i będzie, myślę, że będzie wszystko ok. Ale nie przesadzajmy z tym nabłyszczaczem, bo też może zaszkodzić roślinie, tak? Też może oczywiście jak najbardziej naturalnie zaszkodzić roślinie, ale najbardziej też się cieszę, że no, puszczają nowe liście, tak? Puszczają, zobaczcie jak to pięknie. Trzy listki wypuścili, tu już kolejne idą, zobaczcie. Tu z tej strony raz, dwa, trzy i tu trzy. Także sześć listków puściło ładnie, elegancko. Także oczywiście zachęcam wszystkich do testowania tego na tych roślinach, te elektrolity, bo idzie to do bardzo dobrym kierunku. Także naprawdę, bo warto, żeby ratować te rośliny, które są już w tragicznym stanie, ale można je jeszcze jakoś w miarę możliwości uratować właśnie tymi elektrolitami lub po prostu witaminą C w tabletkach musujących, czy też elektrolitach w tabletkach musujących, też takich jak na przykład firma Vitalis ze sklepu Aldi, takich kapsułek. Także tam macie oczywiście kapsułki Mam oczywiście powiększę momencik. O, zobaczcie, to są te kapsułki tamte. To akurat stoją. Także tak to wygląda, jeśli chodzi o opakowanie tych elektrolitów. Także jeszcze raz zachęcam do tego eksperymentu robienia, bo możecie się czasem zdziwić. Nawet na dobre się możecie zdziwić. Drodzy Państwo, drodzy widzowie, możecie się na pewno bardzo dobrze zdziwić. No i jeszcze kto wie, czy czasem mi nie podziękujecie. Także no cóż, tyle oczywiście jeśli chodzi o pielęgnację ananasa w doniczce. Także będę oczywiście się sobie z wami żegnam, także zobaczymy do kolejnych materiałów ogrodniczych. Także na razie, no i oczywiście pozdrawiam.